Sako Gdańsk.
Powitajmy w ringu w narożniku czerwonym Kasjusz Życiński, Sako Gdańsk.
Po prostu mówiąc popularnie, prawdziwi mężczyźni. Kasjusz Życiński
W narożniku niebieskim Jordan Kuliński, Start Włocławek.
to człowiek z charakterem, startujący już w WSB. Bardzo bliski zwycięstwa był w pojedynku z ekipą Rosji. No ale niestety przegrał ten pojedynek. Natomiast Jordan Kuliński,
Ring wolny, runda pierwsza.
klub Start Włocławek, młody zawodnik, wiele sukcesów w rozgrywkach i startach juniorskich. No tutaj na pewno będzie wojna na całego. Sędzia Gołów tutaj musi naprawdę uważać. Obydwaj bardzo dynamiczni, nie szczędzący sobie ciosów w zwarciu. Tu jeżeli chodzi o kwestię bogactwa i zasobu wiedzy pięściarskiej, na pewno po stronie Jordana Kulińskiego. Kasjusz Życiński, twardy chłopak, ale to jeszcze jest naprawdę świetny materiał na zawodnika. On, można powiedzieć, jest na dużym, dużym dorobku pięściarskim. Kuliński tutaj bardzo sprytnie serwuje uderzenia na dolne partie Kasjuszowi. Kuliński, można powiedzieć, w takim półprzysiadzie podąża za Życińskim.
No bardzo ładnie Kuliński przepuścił atak Życińskiego. No bardzo mocne są te ciosy. Teraz piękny lewy na górę. Zainkasował Życiński. Kolejne ciosy spadają na jego głowę. A wszystko to zasługa tych bardzo mocnych uderzeń na dolne partie Jordana Kulińskiego. No teraz ładnie zablokował Kuliński prawy prosty Życińskiego. Koniec rundy pierwszej.
Koniec pierwszej rundy. Pojedynek w kategorii 81 kg.
Myślę, że pomimo bardzo ambitnej i dzielnej postawy Kasjusza Życińskiego sędziowie będą bardziej promowali lepsze rzemiosło pięściarskie w wydaniu Jordana Kulińskiego ze Startu Włocławek.
Amator narożnik czerwony. Kasjusz Życiński, urodzony w 1990 roku, klub Sako Gdańsk, 42 walki na koncie. Narożnik niebieski Jordan Kuliński, urodzony w 1994 roku, klub Start Włocławek, 72 walki stoczone w karierze.
Jeszcze chwila przerwy dla obydwu zawodników. Przypomnę, narożnik czerwony, Życiński Kasjusz, Sako Gdańsk, narożnik niebieski, niebieskie rękawice, Jordan Kuliński, Start Włocławek.
Ring wolny, runda druga.
No troszeczkę tutaj za nisko głowa Kulińskiego. No ma chyba Życiński bardzo duże obawy o te dolne partie. Jest dosłownie spięty, związany właśnie tymi atakami Kulińskiego całkowicie. W zasadzie chodzi w podwójnej gardzie skulony, aby tych ciosów i jej siły nie odczuć.
Zmiana pozycji przez Kulińskiego. To kolejny obrazek, gdzie tutaj możemy powiedzieć, że warsztat bokserski Kulińskiego jest naprawdę świetny. I tutaj mieliśmy przykład jak na zawołanie. Pół kroczku do tyłu z odwrotnej pozycji, przepuszczenie ataku Życińskiego i lewa kontra, poprawka prawą w wykonaniu Kulińskiego. Życiński odpoczął w białym narożniku. No w zasadzie Życiński na wpół zgięty i takim, prawda, mocno załamanym łokciem zadaje te ciosy. Za nisko, za nisko, panie Kasjuszu. I znów zmiana pozycji. Życiński zaskoczony. Zainkasował lewy hak na dół, poprawka lewym prostym na górę w wykonaniu Kulińskiego. No sprytniejszy, sprytniejszy jest Kuliński w tych kontaktach z bliska. Ma te naprawdę bardzo fajne balansy odejścia. Teraz znów garda w wykonaniu a la Foreman. A i teraz przepiękna akcja Kulińskiego na samym finiszu rundy drugiej.
Koniec rundy drugiej. Brawa zawodników, a przypomnę, że oglądamy walkę kategorii 81 kg, a boksują Życiński, Sako Gdańsk oraz Jordan Kuliński, Start Włocławek.
Popularna maniana, odchylenie. Życiński po prostu wskoczył mu na lewy, prawy, lewy sierpowy. Tylko głowa zatańczyła
I drodzy Państwo, jeszcze raz tak gorąco i serdecznie podziękować wszystkim sponsorom, którzy wsparli organizację Grand Prix w Nowej Dębie.
Życińskiemu po naprawdę chyba najładniejszej akcji w wykonaniu Kulińskiego w tym pojedynku.
Dziękuję Starostwu Powiatowemu w Tarnobrzegu, Szpitalowi Miejskiemu w Nowej Dębie, Zespołowi Szkół nr 2 w Nowej Dębie, Tarnobrzeskiej Spółdzielni Budownictwa Mieszkaniowego.
No.
Widocznie taki zwyczaj w Sako. Odpoczywamy na stojąco. Kolejna wzorowa, szkolna można powiedzieć, akcja Kulińskiego. Rozpędzony Życiński, chcąc zadać cios, nadział się na bardzo celne i silne kontry Kulińskiego. Znów po kapitalnym balansie tułowia do tyłu. Nogi zostały, tyłów poszedł do tyłu, ale to wystarczyło, aby przepuścić ciosy Kulińskiego i wskoczyć, przesuwając sam tyłów do przodu swoim lewym, prawym, lewym. Teraz znów balet w wykonaniu Kulińskiego już na pełnym luzie ten chłopak tutaj nam prezentuje. I mogę powiedzieć, no, ośmiesza i deklasuje Życińskiego. Kolejna szkolna akcja Kulińskiego. No, mówi Kuliński, stary, no weź, poobijaj mnie troszkę. Ale za chwileczkę na pewno znów Kuliński coś zaserwuje nietypowego. Ach, piękny prawy sierpowy nad lewą ręką Życińskiego i jeszcze jeden, już troszkę lżejszy. O, niesamowity jest ten Kuliński w tym pojedynku. Naprawdę tak luzacki sposób boksowania, a efekty świetne. I tu nic się nie stało, no. Przysnąłem trochę, chcę powiedzieć Kuliński, ale już ci oddam. No, Życiński dalej prezentuje swoją ogromną ambicję, walczy do końca, a Kuliński, widząc duże zmęczenie Życińskiego, no i powiedzmy sobie szczerze, też te ciosy nie mające odpowiedniej wymowy, przyjmuje z uśmiechem wszystkie uderzenia, bezlitośnie wykorzystując wszelkie braki w obronie Kasjusza Życińskiego. Teraz troszeczkę wpadł. Sędzia Łopuch tutaj jak najbardziej słusznie zwrócił uwagę Kulińskiemu. I 10 sekund jeszcze.
No bardzo niebezpieczny ten prawy sierpowy w wykonaniu Jordana Kulińskiego. Szarpnął brodą Życińskiego i z tegoż to powodu tam jeszcze kontuzja na samym finiszu Życińskiego, łuku brwiowego i koniec pojedynku
Brawa dla zawodników. Przypomnę, był to pojedynek w kategorii 81 kg, a walczyli Kasjusz Życiński, Sako Gdańsk oraz Jordan Kuliński, Start Włocławek.
bardzo męskiego w wydaniu Jordana Kulińskiego. Naprawdę, szczególnie w tym trzecim starciu można powiedzieć perfekt.
Za chwilę werdykt, a przed nami pojedynek w kategorii 91 kg. W ringu poprowadzi go sędzia Eligiusz Komarowski. Na punkty sędziowie Sławomir Milczarek, Artur Kołut oraz Maciej Dziurko.
Przypomnę, był to pierwszy półfinał w kategorii wagowej do 81 kg. W narożniku czerwonym, w czerwonym stroju Kasjusz Życiński, Sako Gdańsk, jego rywal Kuliński Jordan, Start Włocławek.
Sędziowie mierzący czas Krzysztof Wójcik oraz Michał Pajda.
Widać uśmiechnięty Kuliński, zadowolony z swojego występu, bardzo efektowny i efektywny.
Stosunkiem głosów 2-1 zwyciężył Jordan Kuliński, Start Włocławek.
Nie no, ja nie lubię krytykować orzeczeń sędziów, ale tutaj punktując 2-1 to naprawdę nieszczęście. Nieszczęście ta jedynka, kochani, to co Kuliński pokazał w tym pojedynku, no mogą być tylko brawa, ale tutaj ten sędzia, który wypunktował jedynkę, to
Brawa jeszcze dla zawodników, dziękuję im za powodzenie boksu. A ja zapraszam do ringu zawodników w kategorii